Wokoło szaro, nudno i bez sensu. Jedyne wyjście – dragowy drink prosto z flaszki Kleina. Pierwszy łyk i otwiera się jednostronna powierzchnia bez brzegu. Drugi łyk i płynie
Flasze, Kleine, DragMuzik.
trzeci łyk i hop! Spójrzmy. Sytuację mamy nie binarną i międzygatunkową. Oto drag kingowie i boginie szykują się na spotkanie w świetle księżycy, która działa na przypływy i odpływy miłosne, wywołuje tsunami i powoduje flauty.
DragMuzik.